Właśnie dotarliśmy do Largs. Amelie, you like it, no?
Yes. Yes, it's very nice.
Nareszcie nie ma powodu do narzekania. Jest bardzo ładne, fajne, czyste miejsce. Z fajnymi, przyzwoitymi ludźmi już widzę. I jedyną rzeczą, która może być i plusem, i minusem, zależy jak na to spatrzeć, to to, że nie ma tu piachu na plaży, tylko są kamienie. Więc niektórzy wolą nawet kamienie. Ja miałem kamienie w Brighton na plaży, ale jeśli chcecie zbudować z dziećmi zamek z piasku, to nie będziecie w stanie tutaj. No. Lepiej chodzić w butach. Niegdyś najlepiej człowieka broniła zbroja, ale dzisiaj jest to maska. Ogólnie zajęło nam jakieś 20-30 minut szukanie parkingu. Dzisiaj jest niedziela, jest bank holiday. Mamy 22 stopnie, czyste niebo i mnóstwo, mnóstwo ludzi. Mamy tutaj nawet barkę, która zabiera ludzi na tę wyspę naprzeciwko. Widzicie? Tam można nawet wjechać samochodem i zabrać samochód sobie na drugą stronę. Czyli tak, dowiedziałem się, jeśli chcecie wziąć samochód albo rower, to wsiadacie na tę oto łódź i to kosztuje około 13 funtów. A jeśli nie macie nic ze sobą, tylko pieszo, no to wtedy 3,50. Mamy tutaj też różne atrakcje, tylko większość jest jeszcze pozamykana, pewnie z powodu albo zbyt wczesnego czasu, albo z powodu pandemii. Woda też jest czyściusieńka. Zaraz zobaczę, jak jest, czy jest ciepła. Ej, nie jest aż taka zła. Pobyt w nadmorskiej miejscowości w Wielkiej Brytanii byłby grzechem, gdyby nie kupić typowego fish and chipsa, czyli najpopularniejszego przysmaku Wielkiej Brytanii. Tutaj ketchup był domyślnie. Normalnie najlepiej jeść to z tak zwanym tartan sauce, tak to się nazywa. Podobno ta ryba jest świeżutka, prosto z morza, nie jest z mrożonki. Więc zobaczmy, w środku bialutka, mięsista. Ta ryba jest smażona na głębokim, panierowana i smażona na głębokim oleju. Skoro jest złota, to znaczy, że olej jest świeżo wymieniany. Kiedy jest ciemniejsza, to wiecie, że nie jest. To jest arcydobre. Proszę Państwa, arcydobre. Jeszcze z takim widokiem zjedzenie tego posiłku na plaży to jest absolutnie Konieczna sprawa po przyjeździe do Largs czy jakiejkolwiek innej miejscowości nad morzem. Także smacznego. Dziękuję. Amelie, już zostaw tę kamerę, teraz jemy. Więc miejscowość jest mała, ale jak widzicie, jest tu parę rzeczy, które można pozwiedzać, albo sklepów, do których można wstąpić. O, Amelie już zaczyna szukać sobie sukienki. Jeśli chodzi o sklepy różnego rodzaju, to są sieci typowo znane w Wielkiej Brytanii. One są praktycznie w każdym mieście, ale tutaj spójrzcie, jaki macie fajny widok z centrum miasta. Coś podobnego jest w Edynburgu też. Coś się dzieje z Amelie, chyba coś zobaczyła. What's there?
Ah, it's a sweeties and candies.
Jedna rzecz, która rzuca się w oczy, o której zawsze wspominam, bo no to jest bardzo istotne dla mnie, to to, że jest bardzo czysto, a jest bardzo ruchliwy dzień. Mnóstwo, mnóstwo ludzi. Ciężko jest zaparkować gdziekolwiek samochód i wciąż nie ma żadnych śmieci na ulicy. Czyli po prostu ludzie, którzy tu przyjeżdżają, rozumieją, że kosze są po to, żeby wyrzucać do nich śmieci, a nie ulica. Spójrzcie, takie miejsce właśnie najbardziej lubię do mieszkania. Po tej stronie macie piękne pagórki, góry. A tutaj jest morze. Gdyby tylko pogoda była przez większość czasu taka jak dzisiaj, to bym się tu przeprowadził. Polecam to miejsce. A? Spójrzcie, jaki odrzutowiec. W ogóle tutaj to wygląda, jakby jakaś była ulica w Miami czy coś, nie? Powiewają flagi, jasne, białe budynki, takie właśnie najbardziej lubię. Tak jak w Brighton, są takie jaśniutkie, fajne. Nie szare, ponure dziady ponure. I tutaj piękna, o! Takie trochę jakby drzewa palmowe. Ktoś jeździ kabrioletem, w ogóle czy jakby nie był w Szkocji. Coś pięknego, piękny dzień. A to jest kolejka do kawiarni. Tutaj jak zobaczycie, to widać, że jest to tak jakby miejsce wspominające bitwę pod Largs w 1263 roku. A nie mamy bookingu, więc nie jesteśmy w stanie tu pójść. Ale jeśli kiedyś odwiedzicie to miejsce, to warto wiedzieć, że takie miejsce istnieje, więc jeśli interesują was historyczne rzeczy, to i wikingowie, to na pewno odnajdziecie się tutaj. A tutaj możecie zobaczyć zlot tych unikatowych samochodów. Ten, który mnie tam wyprzedził wcześniej, jest tu zaparkowany. O! A! Fajny jest ten dźwięk silnika. Dopóki nie mieszka się przy ulicy. O, tutaj panowie chyba się zbierają. Tym niebieskim najbardziej bym chciał się przejechać. O, patrzcie, a!
Oh yeah. Ach, ależ pięknie i spokojnie prezentuje się widok tutaj. A jak nam się znudzi, to możemy przyjść tutaj, do tego małego parku, w którym zobaczcie tylko, co oni mają. Zobaczcie, zawsze chciałem mieć takie coś. Zawsze marzyłem o takiej rzeczy, tylko była zbyt droga. O, fajna sprawa. A tutaj dwóch dziadków właśnie się ściga. Coś pięknego. Przynajmniej mają jakieś hobby, może nawet sami zbudowali te łodzie. O! Widzimy, który dziadek wygrał. I to nieźle wygrał. Znaczy nie wiem, który to który, ale się dowiemy. Ten, który złapie pewnie łódkę. No dziadzia, dawaj, dawaj, dawaj. A dobra, wiem który. Ten w czarnej koszulce. Och, to jest chyba moje ulubione miejsce tutaj. Nie masz takiego gwaru ludzi już. Jest spokojnie, mniej osób. Kamera tego tak nie oddaje, ale tam widać takie za mgłą góry, które się malują. Spójrzcie. Tutaj widać okręt. Tutaj jest bardzo płytka woda, też można sobie tam przejść. O. I tutaj mamy główną atrakcję, z której właśnie przyszliśmy. O, to też zawsze chciałem zrobić. Coś cudownego. Tak szczerze mówiąc, bym się bał trochę, ale to musi być doświadczenie fajne. Spójrzcie, znalazłem muszelki. Uhuhu. Uhuhu. Posłuchajmy, czy to jest szum morza. Czekaj.
Musisz być twardy. Nie.
To nie morze. Ależ pięknie, co? Piękna pogoda, piękna miejscowa. Pani pokaże, pani pokaże. You can show to me. Nie jest pięknie? Nie jest pięknie. Idealnie czysta woda, tylko zimna jak cholera. Ale czysta. Woda tak czyściutka, że można zobaczyć wszystkie glony. Where are you?
We are at the ice cream shop.
We should?
Oh, I don't think we should. <laughs> It's a baby.
O, Amelie w końcu wzięła to, co lubi najbardziej. What the flavor?
Raspberry and puff candy, which it's like toffee, I think.
Okej, nasz dzień w Largs dobiegł końca. You like it?
<laughs> Yes.
I naprawdę szczerze polecam. Tym razem, jak widzicie, nie narzekałem, bo nie było na co narzekać. Nie jest to miejsce, w którym macie nie wiadomo ile atrakcji do zwiedzania czy coś takiego, ale jest bardzo ładnie, czysto, przyjemna atmosfera, fajni ludzie. Są miejsca, w których można dobrze zjeść. Są też popularne sieci, tak jak Wetherspoon, jeśli chcecie zjeść coś znajomego. No i tak, i tyle. Zobaczcie.
Ciągle jest piękna pogoda, jest już 18, już prawie 19 w sobie dobija. Ciągle jest pięknie słonecznie, więc tak, polecam. Miłe miejsce do relaksowania się. Do zobaczenia w następnym tygodniu. W następnym tygodniu będzie filmik z Starling.